Norwegia wprowadziła jedne z najostrzejszych przepisów dotyczących marketingu śmieciowego jedzenia na świecie. Od kwietnia tego roku w Norwegii obowiązuje totalny zakaz marketingu niezdrowej żywności i napojów skierowanych do każdego, kto ma poniżej osiemnastu lat. Stawia to Norwegię w absolutnej awangardzie globalnej walki o zdrowsze nawyki żywieniowe. Proces był systemowy. W dwudziestym trzecim roku Norwedzy stworzyli własny model oceny żywności, w dwudziestym czwartym roku odbyły się szerokie konsultacje, a w kwietniu tego roku prawo weszło w życie i firmy miały pół roku, żeby się dostosować. Dlaczego takie kroki? Ponieważ stary system oparty na tak zwanej samoregulacji po prostu nie działał, był dziurawy, chronił dzieci tylko do trzynastego roku życia, a za złamanie zasad nie było żadnych konsekwencji. Ostatecznym impulsem były alarmujące liczby. Prawie dwadzieścia pięć procent chłopców i ponad dwadzieścia procent dziewczynek w szkołach podstawowych w Norwegii ma nadwagę lub otyłość. Co więcej, badania wykazały, że osiem na dziesięć reklam jedzenia skierowanych do norweskich dzieci łamało wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia. Sama regulacja była kompletną fikcją. Norwegia stworzyła autorski model oceny określający konkretne progi dla cukru, tłuszczu, soli i słodzików, aby uznać produkt za zdrowy. Oznacza to pełną kontrolę. Państwo, a nie kto inny decyduje, co jest niezdrowe. Prawo jest niesamowicie szczegółowe. Nie chodzi tylko o wyłączenie reklam w telewizji. Koniec z konkursami dla dzieci, rozdawaniem darmowych próbek i umieszczaniem batonów tuż przy zabawkach. Zakaz dotyczy nawet promocji skierowanych niby do dorosłych, których celem jest zachęcenie do kupienia czegoś dziecku. Te zasady obowiązują absolutnie wszystkich, nieważne czy jesteś małą firmą czy gigantycznym koncernem międzynarodowym. Na co z resztą świata? Inne kraje też działają. Chile ma etykiety ostrzegawcze, Wielka Brytania kombinuje z zakazami, ale nikt nie poszedł tak daleko. Ochrona aż do osiemnastego roku życia to prawdziwy game changer. Na tym tle Unia Europejska ze swoją wiarą w dobrowolne działania firm wygląda dość blado. To jest sygnał dla całego świata. Poleganie na dobrej woli korporacji, jeśli chodzi o zdrowie dzieci, po prostu nie działa. Potrzebne są twarde, konkretne przepisy. Ta historia to coś więcej niż tylko walka z otyłością. Wchodzi tu mądre pojęcie komercyjne determinanty zdrowia. Działania firm, których jedynym celem jest zysk, na przykład agresywny marketing, negatywnie wpływają na nasze zdrowie. Nowe prawo uderza prosto w te determinanty. Co ważne, problem nie dotyka wszystkich w równym stopniu. Marketing niezdrowego jedzenia jest nieproporcjonalnie mocno skierowany w stronę społeczności o niższych dochodach. Zatem walka ta jest przede wszystkim walką o sprawiedliwość społeczną. Kto powinien mieć ostatnie słowo w kwestii tego, co jedzą nasze dzieci? Globalne korporacje czy państwo, którego podstawowym obowiązkiem jest dbanie o zdrowie swoich obywateli? No, Norwegia dała swoją odważną odpowiedź. Pytanie brzmi, co zrobi reszta świata?